W 2021 roku byłem bardzo bliski śmierci, ale zbieg okoliczności sprawił, że dalej tu jestem i mogę tworzyć ten kanał. Choć, opowiem Ci historię, która być może uratuje czyjeś życie. Bardzo spontanicznie dzisiaj postanowiłem nagrać ten film, aby podzielić się z wami moją historią. Historią, która wydarzyła się już już 4 lata temu. I prawie o niej zapomniałem, gdyby nie. Gdyby nie sezon grzewczy, który aktualnie mamy, no a jak sezon grzewczy, to no właśnie ogrzewanie swoich domów różnymi piecekami, no i mnogość sytuacji, która co roku w Polsce się wydarza. Czyli sytuacje związane z tym, że ileś osób podtruwa się czy zatruwa się tlenkiem węgla i niestety kończy swój żywot. 50 osób średnio każdego roku umiera na skutek zatrucia tlenkiem węgla, nazywanym potocznie czadem, a kilka tysięcy jest hospitalizowanych. Kilka tysięcy rocznie, a 50 średnio osób rocznie umiera. W tym roku, w 2025, od samego początku roku, mimo że dopiero ten rok się zaczął. Już jak dobrze pamiętam dzisiaj sprawdziłem 16 albo 18 osób już niestety zostało zatrutych czadem i nie żyje, nie ma ich z nami. I chcę ci opowiedzieć tą historię, bo ona jest nieprawdopodobna. Jak wracam sobie teraz myślami do, do tej historii, która się wydarzyła w moim mieszkaniu w Szeregówce. No to mam, mam spore refleksje, że uciekłem, a byłem bardzo bliski, jak strażacy powiedzieli, ale od początku, od początku, co się wydarzyło. Nie pamiętam dokładnego miesiąca, bo sobie tego nigdy nie zapisał, nigdzie nie zapisałem, ale było zimno, więc albo był to styczeń albo luty. Mieszkałem wtedy w szeregówce, w moim mieście rodzinnym, w Tychach. Wynajmowałem tą szeregówkę. Pamiętam, że wynająłem ją w marcu 2020 roku, czyli wtedy, kiedy Zaczęło się to szaleństwo covidowe. Przeprowadzałem się tam, jak dobrze pamiętam, 16 czy 17 marca. To był ten dzień słynny, kiedy w Polsce wprowadzono ten stan epidemii, czy tak jakoś to się nazywało. No i wszyscy ludzie szaleli. Dlaczego ja się przeprowadzam akurat wtedy? Więc 2020 rok, marzec, ja się przeprowadziłem do tego miejsca. No i sobie tam spokojnie mieszkałem w, fajnym, w fajnej szeregówce, w fajnym miejscu. I pewnego dnia, pewnego dnia. Zostałem wybudzony jakimś ogromnym piskiem, alarmem, który po prostu, no wyskoczyłem z łóżka na równe nogi, nie do końca wiedziałem co się dzieje, to była pewnie około 7 rano, może 6.30, raczej 7 rano, jeszcze spałem, planowałem wstać tego dnia pół godziny później, jak dobrze pamiętam miałem budzik nastajony, ale ten alarm wyrwał mnie z łóżka na równe nogi, nigdy wcześniej nie słyszałem tak przerażającego alarmu. I podejrzewałem, że był alarm, właśnie czujki czadu, którą miałem w piwnicy, bo sypialnie miałem na pierwszym piętrze, był jeszcze parter, gdzie była kuchnia i salon, i jeszcze był poziom minus jeden, gdzie y, był piecyk taki gazowy, taki Junkers, i tam była też toaleta. I tam był właśnie ten mój piecyk. I tam przy tym piecyku miałem zamontowany czujnik czadu. Jak wyskoczyłem z tego łóżka, to po kilku sekundach zrozumiałem, dotarło do mnie, że to wyje moja czujka Czadu. I tak jak stałem, czyli nago, zbiegłem po schodach z tego pierwszego piętra do salonu i wyobraźcie sobie, że ten instynkt niósł mnie w to miejsce, czyli ja biegłem do tej piwnicy. Ja zbiegłem do tej samej piwnicy, żeby no, rozwiązać, rozwiązać zadanie, a zadaniem było, żeby wyłączyć czujkę, która na pewno już obudziła wszystkich sąsiadów, bo jak zbiegałem do tej piwnicy, to była po prostu tylko głośniej, no bo wiadomo, były drzwi pozamykane czyli ja biegłem realnie do źródła zagrożenia. Tak sobie później pokojarzyłem te fakty. Człowiek jest czasami głupi, mówi się, że w sytuacjach takich kryzysowych wyłącza nam się mózg, że ten mózg nie działa, a ja zbiegałem właśnie do źródła tego czadu, czyli czujka była przy piecu i ja tam zbiegłem do samego końca, do tej piwnicy. Zbiegłem, wyłączyłem tą czujkę czadu, najprawdopodobniej, jak dużo pamiętam, ją zabrałem ze sobą i szybko wróciłem do, do salonu. Przybiegłem do kuchni, otwarłem okno. Wtedy chyba do mnie dotarło, że ja właśnie byłem w miejscu, czyli w miejscu, gdzie było źródło tego, tego czadu. No bo skoro tam czujka zadziałała, no to znaczy, że tam był przekroczony stan, ale już nie było odwrotu, no bo już przecież tam zbiegłem i wróciłem. Więc pomyślałem sobie, no to chyba nic się nie wydarzyło, skoro tam nie zemdlałem i wróciłem do, do góry. Ale co dalej? Zadaw zadawałem sobie pytania. Dalej zadzwoniłem bardzo szybko na straż pożarną. Nie przez 112, jak się już nauczyłem, tylko na 998, żeby było szybciej, bo wiemy, że przez 112 te połączenia trwają dłużej, bo jesteśmy przekierowywani i czas leci. Więc zadzwoniłem na 998 bardzo szybko, odebrała straż pożarna. Poinformowałem szybko, że moja czujka czadu zaczęła wyć i ją zabrałem z piecyka. Dostałem informację, że mam natychmiast, oni już jadą, że mam natychmiast, jeśli tylko mam taką możliwość otworzyć okna w mieszkaniu i wybiec z mieszkania i czekać na zewnątrz. Otwarłem więc okno tarasowe, które miałem, duże okno tarasowe, tak zwane HD, HDS, otwarłem je na oścież, było zimno, więc trochę się zastanawiałem, ale, ale to zrobiłem, więc wpuściłem od razu ten mróz do, do salonu, otwarłem okno w kuchni, otwarłem drzwi zewnętrzne, to była szergówka, więc na parter, na parterze z parteru się wchodziło z zewnątrz, otwarłem drzwi i tak jak stałem, Opatuliłem się tylko jakimś kocem, czy jakąś kołdrą, e, która leżała w salonie, i wybiegłem na zewnątrz. I tak stałem w tym mrozie, w tym mrozie, w tej styczniowej temperaturze. Stałem tak, i dalej nie wiedziałem, co tak naprawdę się wydarzyło. Stałem, i czekałem na straż pożarną, którą już słyszałem, bo e, komenda straży od tej ulicy, gdzie mieszkałem. Była niedaleko może dwa kilometry, więc strażaków już słyszałem i podjechali po kilku minutach do mnie. Weszli w maskach do mieszkania, to też pamiętam, weszli w maskach z czujnikami, a mnie zapytali, jak się czuję i poszli mierzyć ten stan tego czadu. Pamiętam to jak przez mgłę, ale próbuję sobie przypomnieć te wszystkie te wszystkie sytuacje, żeby wam to opowiedzieć z jak największymi szczegółami, bo działo się to tak, jak mówię już 4 lata temu. Ale pamiętam to dobrze, pamiętam to dobrze. I oni mnie zaprosili do. Do mieszkania z powrotem, żebym, żebym nie stał na tym mrozie, bo już się to mieszkanie przewietrzyło. Były otwarte drzwi i cały czas to, to duże okno tarasowe, i mnie za, zaczęto wypytywać, gdzie jest źródło, który piecek pan włączył. Czy pan, czy pan tutaj coś gotował, czy pan, czy pan się kąpał, czy pan był pod prysznicem? A ja mówię, że nie. A oni mówią, ale jak to nie, przecież tam jest czat. Tam czujniki, czujniki słychać, które po prostu na dole panowie w maskach są tam, i te czujniki wyraźnie tam piszczały. I ten strażak u góry mnie pyta, czy ja brałem prysznic, czy, czy myłem włosy, czy cokolwiek robię, ja mają że nie, że po prostu alarm mnie wybudził, spałem jeszcze. Więc oni zrozumieli, że mój piecyk nie był włączony tego dnia jeszcze. Czyli szukali, szukali i zadawali mi kolejne pytania, i mówiłem, a czy pan tu sam mieszka? Może ktoś brał kąpiel, a ja mówię, nie, mieszkam tu sam. A czy są to kolejne mieszkania? Ja mówię, że są kolejne mieszkania. Są obok szeregówki po lewej i po prawej i jest jeszcze mieszkanie u góry, bo tam były na, na górze jeszcze nad szeregówkami. Kawalerki były i są. Ja mówię, jeszcze mam sąsiada nade mną, który mieszka w kawalerce. Tam jest taki taki balkonik, i tam jest sąsiad. No ale co ma sąsiad do tego? A oni mówią, no, że, że czat jest bezwonny. Go nie widać, go nie, nie czuć, ale on jest ciężkim gazem i on po prostu opadł szybem wentylacyjnym jakoś tak mi to tłumaczono, że opadł tam do mnie do piwnicy i tam ta czujka moja zadziałała. Ale skoro nie było spalania w tym Junkersie tak mi to wytłumaczono no bo przecież ja nie podgrzewałem wody w tym momencie, tylko spałem, to to, to źródło czadu nie było u mnie. I wtedy, nie wiem, ale chyba się jeszcze bardziej wystraszyłem, bo nie wiedziałem za bardzo, co to oznacza. Oni powiedzieli: Biegniemy do sąsiada, do góry. Został ze mną jeden strażak, a reszta strażaków w tych maskach pobiegła klatką schodową, która jest obok, pobiegła do góry na pierwsze piętro. W zasadzie na drugie, bo na pierwszym piętrze jest moja sypialnia, była moja sypialnia, a te mieszkania dodatkowe były jeszcze nad tymi szeregówkami, czyli na drugim piętrze, tak to dokładnie. I oni pobiegli, zaczęli, zaczęli walić do sąsiada, który mieszkał nade mną. Strażakom otwarła drzwi pani, zaskoczona, zdziwiona, co się dzieje, a oni powiedzieli, że proszę otworzyć, bo. Bo czad się pojawił u sąsiada, i najprawdopodobniej, najprawdopodobniej z państwa piecyka się ulatnia. Czy ktoś jest w łazience? A ta pani pam pamięta, jak powiedziała, że tak, jest najprawdopodobniej córka, w łazience myje włosy. Ja to słyszałem, no bo to było na galerii nad, nad moją głową, były otwarte drzwi, więc ja to słyszałem, więc słyszałem, co tam się dzieje, i ci strażacy mówili: to proszę natychmiast otworzyć drzwi do łazienki, bo jest to ogromne zagrożenie czadem. Faktycznie to się sprawdziło, strażacy otwarli drzwi, ta córka na szczęście była jeszcze przytomna, nie zdawała sobie w ogóle sprawy, że coś się dzieje. Mieszkańcy tego mieszkania nie zdawali sobie w ogóle sprawy, że coś się dzieje, no bo, no bo nie mogli, bo czadu nie czuć i czadu nie widać. Więc gdybym ja był na ich miejscu, też bym o tym nie wiedział. Zresztą ja się obudziłem, to ani czadu nie czuć, a ani... więc gdyby nie czujka, to bym nie wiedział, że coś się dzieje. A tą czujkę sam sobie tam zamontowałem, wprowadzając się. I jaki jest dalszy przebieg tych wydarzeń? Dalszy przebieg tych wydarzeń jest taki, że strażacy informują tych ludzi, że, że ten ich piecyk jest niesprawny i tam się ulatnia gaz, czad dokładnie, który mógł po jakimś czasie sprawić, żeby zemdlała ta dziewczyna w, w tej łazience i mogłaby po prostu albo się podtruć, albo po prostu się zatruć śmiertelnie tym gazem. Reszta tej rodziny dokładnie tak samo. Tam były małe dzieci i, i rodzice i oni informują ich, że sąsiad państwa uratował, bo zaczął wyć czujnik u sąsiada na dole, a państwo nie mają takiego czujnika czadu. I gdyby sąsiad na dole nie miał tego czujnika, wy byście nie wiedzieli, my byśmy nie przejechali, i najprawdopodobniej no, mogłoby to się skończyć źle, nie wiemy jak, ale z tymi konsekwencjami najgorszymi. Przypominam, w tym roku już między 16 albo 18 osób już czad zabił, a w każdym roku w Polsce zabija 50 osób. I wiecie co, że ja nigdy nie zwracałem na to uwagę jakoś bardzo mocno do momentu, kiedy ta sytuacja mi się nie przedarzyła. I kończąc tą historię, to będzie jeszcze, jeszcze bardziej szokujące dla was, co zrobiłem tego dnia. Tego dnia kupiłem dodatkową czujkę, nową. Pojechałem do sklepu, kupiłem czujkę. Koszt takiej czujki to jest średnio 100 zł. To są górne granice, między 50 a 100 zł. Kupiłem taką czujkę i zaniosłem moim sąsiadom w prezencie. Przypomniałem tą poranną sytuację tej mojej sąsiadce i powiedziałem, proszę to przykleić tylko na kafelki obok pieca. Tu już są baterie włożone, to nie wymaga, nic nie trzeba robić, to już działa. To jest bezobsługowe. Baterie są, jeśli baterie będą do wymiany, to tutaj pojawi się informacja a, i będzie to pa, Panią informować i wystarczy baterie wymienić, ale to za dwa lata pewnie się wydarzy. Ona już działa, może uratować Państwu życie, jeśli ten Piecek jest niesprawny, a i tak trzeba go naprawić i wydać pewnie tysiąc złotych. A ta czujka jest ode mnie w prezencie. Jestem z sąsiadem spod spodu, to ja dzwoniłem na straż pożarną. To ja miałem czujkę na dole i to moja czujka sprawiła, że ja się obudziłem i zadzwoniłem po straż pożarną i być może, tak jak powiedzieli strażacy, strażacy, uratowałem państwu życie, a być może też sobie. I ta pani wzięła tą czujkę, zamknęła drzwi, ja poszedłem do siebie i tego samego dnia, po kilku godzinach, przyszła z powrotem ta pani do mnie, przyniosła mi, przyniosła mi z powrotem tą czujkę i powiedziała, że że mąż ją wyrzucił z tym i mm, że nikt nie będzie decydował, co oni mają w domu, że, no, że mam sobie to zabrać, że mam sobie zabrać tą czujkę, że oni jej nie potrzebują. Więc zabrałem, więc zabrałem tą czujkę i pomyślałem sobie, wiele miałem myśli wtedy, myślę, że ty też masz wiele. Właśnie tu skończył się czas, 15 minut, bo mam tu klepsydrę. I zobaczcie, jak wymownie ta klepsydra właśnie skończyła przesypywanie czasu piasku, przesypywanie piasku, przesypywanie czasu, bo dla niektórych ludzi... Może się skończyć czas, czyli skończyć się życie, bo ten czas mamy dany, a czasami przez właśnie wypadki losowe to życie się kończy. Ludzi i dzieci, całych rodzin. Czasami, bo wiele było takich przypadków, gdzie po prostu czas zabijał całe rodziny przez głupotę, przez jakieś ego, przez właśnie jakąś pychę, przez, przez głupotę, przez duże gie. I później przez jakieś rozmowy z sąsiadami, przez wywiad też z innymi ludźmi, którzy tam znali ten, ten rejon, gdzie mieszkałem, dostałem po prostu informację, że. Że część tych ludzi mieszkających tam taka jest po prostu i że, i że ja nic nie zrobię, że oni wiedzą lepiej. Więc stwierdziłem, że jak wiedzą lepiej, to pora na mnie i że pora się wyprowadzić. Że to najlepsze bezpieczeństwo dla mnie to nie kupić kolejnej czujki, tylko po prostu się wyprowadzić i zadbać o swoje bezpieczeństwo inaczej, swoje bezpieczeństwo i swoje rodziny, więc, więc następną nieruchomością, którą wynająłem wtedy to był dom. Żeby jednak to bezpieczeństwo głupoty sąsiada z dołu czy z boku który używa niesprawnego piecyka, ma rodzinę, ma dzieci, ale, ale, ale nie serwisuje, a jak dostaje rozwiązanie w postaci czujki, to z niej rezygnuje. Postanowiłem się po prostu wyprowadzić, bo, bo tyle mogłem zrobić. Więc zostawiam ci tą moją refleksję i tą moją historię, która no, na pewno wywołała spore emocje, przynajmniej na, koń, na końcu na pewno na pewno końcu tego, tego nagrania, bo to przeżyłem i, i to mi się ponownie w głowie odtworzyło, a było to stresujące, bo jak sobie myślę, że mógłbym przez taką, przez taką głupotę, przez takiego głupiego człowieka, to tak trzeba nazwać po imieniu, stracić życie, a może, a może, a może je zachowałem tylko dlatego, że kupiłem sobie czujkę w, w, i założyłem w swoim mieszkaniu. To jestem zły po prostu. Jestem zły na to, że, że czasami jesteśmy skazani na, na głupich ludzi też wokół siebie, więc, więc to, o tym też musimy pamiętać. I o czym był ten film dzisiaj? Być może był o relacjach, być może był o relacjach, czyli o tym, tym obok kogo mieszkamy, czy znamy naszego sąsiada, czy on jest świadomy, czy rozmawiamy z nim, czy może on potrzebuje naszej pomocy, czy może my potrzebujemy pomocy takiego sąsiada. Często namawiam Was, zachęcam, inspiruję do tego, żebyśmy budowali społeczności, społeczności w Polsce, że jeśli chcemy lepiej żyć w naszym kraju, to żebyśmy zaczęli od siebie. Nie oczekiwali, że rząd zmieni, że prezydent naszego miasta zmieni, że, że przewodniczący czy, czy dyrektorka naszej szkoły coś zmieni, a zacznijmy od siebie. I tu bym apelował do tego, żebyśmy zaczęli od siebie, bo tylko tam, w tych naszych małych środowiskach, jak zmienimy coś, zaczynając od siebie, to wszystko się zmieni. Czyli zacznijmy od siebie, od tego, czy my na pewno wykonujemy wszystkie rzeczy, które powinny być wykonane dobrze. Zacznijmy od siebie, zacz zadbajmy o, si o swoje bezpieczeństwo najpierw, a później możemy wymagać od, od innych. Zapytajmy w siebie samego, czy znamy swoich sąsiadów, czy mamy dobre relacje, czy wiemy, kto obok nas mieszka czy ten człowiek jest świadomy w różnych ryzykach, zagrożeniach, które są w życiu i to jest normalne. Zadajmy sobie pytanie, czy nie mamy wokół nas sąsiada, który nas po prostu potrzebuje i sam może nie jest w stanie ogarnąć tych rzeczy, może właśnie takich rzeczy jak serwis pieca, który jest niebezpieczny, groźny nie tylko dla niego, ale też dla sąsiadów. A może ktoś nie ma pojęcia, że istnieje w ogóle czujka czadu. W tym szczególnym okresie, który mamy, okresie właśnie grzewczym, kiedy co roku czad zabija 50 ludzi, setki ludzi, 50 pogrzebów. Sprawdźmy, może się uda uratować kogoś. To nie jest tylko 100 złotych, to nie jest o pieniądzach, to jest o, e, o relacjach właśnie. To jest o tym, że drugi człowiek nie jest nam obojętny. Święta minęły, w święta wielu ludzi było ofiarnych, kupowało zakupy, przelewało pieniądze, pieniądze, często się mówi, że święta minęły, ludzie przestali być ludźmi. Ja wierzę, że, że tak nie jest. Wierzę, że jednak jest ta, e, to człowieczeństwo w nas, że, że sąsiad nie jest nam Opcy i, i warto myśleć o nim nie tylko w sytuacjach kryzysowych, takich jak mi się przydarzyła. Mam nadzieję, że ta historia da ci do myślenia. Zrób cokolwiek, żeby podnieść bezpieczeństwo Twojego życia, waszego życia, waszego sąsiedztwa, bo to jest ważne. To jest ważne dla Ciebie, dla Twojej rodziny, dla Twoich sąsiadów. Zainteresuj się też Twoim podwórkiem i tym wszystkim, co wokół Ciebie, bo ja w sumie nie miałem pojęcia, kto mieszka nade mną. A głupota. Zaniedbanie albo niewiedza, po prostu tych ludzi mogła kosztować mnie życie. Tak to trzeba nazwać. Historia, którą właśnie opowiedziałem, to jest chyba jedyna historia, której nie opisałem w mojej książce Momenty. Momenty, czyli od chłopaka z bloków do przedsiębiorcy, który zmienia finanse i zdrowie Polaków, który właśnie, który przeżył w życiu bardzo dużo. Tak samo jak ty. Tylko ja to po prostu postanowiłem spisać i myślę, że mam też jakiś dar do opowiadania tych historii. Więcej takich historii i podobnych jest w książce Momenty. Do której przeczytania Cię zachęcam, bo wiem, że tam jest bardzo dużo wartości, bardzo dużo podobnych historii. No i też wniosków, które z tych historii można wyciągnąć, bo, bo historię można przeczytać, odsłuchać, ale nic z niej nie wyciągnąć, czyli nie nauczyć się na, na błędach, na, na życiu, na historii innych ludzi. Także zachęcam Cię, świetna pozycja. Gdybym, <grym> gdybym jej nie napisał, aby była na rynku, to sam bym chciał ją przeczytać. Naprawdę, to tak szczerze od serca rekomenduję. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie wartościowy, jeśli Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, daj komentarz i subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Dzięki, że jesteś z nami, do zobaczenia w kolejnym odcinku.